Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii gry War Thunder. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, co to jest za gra, bo oczywiście pierwszy raz gramy, a jeżeli ktoś wie, no to może se, nie wiem, przewinąć troszkę. Zagramy sobie ze dwie bitwy na początek. Oczywiście ja będę lamił, bo mam czołg z pierwszego tieru i mam jeszcze, w sensie twój czołg z trzeciego tieru i mam jeszcze dwa z drugiego, więc będą mnie najprawdopodobniej z tego trzeciego, a nawet i z czwartego jeszcze atakować, więc to mi musicie wybaczyć, ale no trudno. I wybaczcie za odgłosy w tle, ale mam w domu lekki remont, no i czasami może być tam, wiecie, nie coś słychać, więc przepraszam was za to, ale na to nie zwracajcie uwagi. Dobra, tu mamy Tygrysa, Tiger H1, niemiecki czołg. Gram Niemcami ogólnie. Jest to gra o tym, że walczycie sobie, nie wiem, o na przykład czołgami, flotą morską, flotą przybrzeżną, no i samolotami. Ja głównie gram czołgami, bo tak lubię, no i możecie również mieszanie grać. O, tutaj mam na przykład, sobie zrobiłem specjalnie tier, kurde, sobie zrobiłem specjalnie tier drugi, a tutaj, o, sobie zrobiłem podobnie jak tutaj, ale dobra, nie będziemy przedłużać, tylko lecimy z pierwszą bitwą. I od razu mówię wam, że ja to na pewno w pierwszej rundzie będę lamić, bo ja bardzo długo nie grałem w War Thunder, szczególnie na Minecrafcie się skupiałem, bo z wami przecież wiecie, nie chciałem coś tam pograć, więc będę na pewno lamił i wiecie, nie? Ledwo odblokowałem tego tygrysa, to jest może moja, nie wiem, druga runda. I ja naprawdę mnóstwo w War Thunder nie grałem i naprawdę mam nadzieję, że chociaż jeden raz zdążę kogoś uderzyć, więc dobra. Nie gadam już, tylko się skupiamy. Dobra. Widzę, mamy Dicker Maxa w drużynie, mamy T34, Panterę i M44. Mamy jeszcze coś fajnego. Oho, oho. Oho, oho. Dobra. Dobra, będzie coś dobre. Widzę, gramy na mojej ulubionej mapie, ale nienawidzony styl, czyli walczymy tylko o jeden punkt. Nie lubię naprawdę takich map, bo one wkurzają. I ja nawet na tej mapach nie lubię punktów zdobywać, szczególnie, że ja gram czołgiem ciężkim, ja nawet 30 na godzinę nie jadę i najprawdopodobniej za chwilę mnie tutaj dojedzie jakiś typ, walnie mi w lufę, przeładownie mi zniszczy i nie będę mógł strzelać. O, już przejmują, kurde, jakiś typ pewno... Który typ to przejmuje? Nie wiem, czy to po prostu mój internet słaby tak działa, czy... A nie, no faktycznie, ktoś w czołgu lekkim podjechał, to było pewne, no i już zginął. O kurde. Ja cię tam widzę. Typie, ja cię widzę w tej panterze.
No, mówiłem, że będę lamić. <laughs> Źle, mogłem nie wyjeżdżać, faktycznie mogłem zaczekać, aż ta pantera sobie, nie wiem, gdzieś pojedzie albo zajmie się kimś innym. Dobra, jadę tym. No widzicie, ja w tej rundzie nawet chyba 500 punktów nie dobiję, bo to jest naprawdę taka rozgrzewkowa. I ja wiem, powinienem brać raczej te pociski niż te, ale te mają większą penetrację pancerza, bo w sumie se zamienię. Dobra. Ale to na następnej rundzie dopiero. Ale dobra, jedziemy. Nie, co tu w ogóle robi? Typy, jedźcie kurde tam, bo tutaj to gówno zrobicie. No. Naprawdę. Jak mnie czasami męczy ten War Thunder. Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego oni nie mogą zrobić tierów mieszanych, że mogą być, nie wiem, na przykład tiery od... O nie, to już jest... Nie, is, no to już jest po mnie. No, coś tak czułem. O Boże, bo to ten... No... Mhm. Ja pierdzielę, co ja w ogóle zrobiłem w tej rundzie, powiedzcie mi. O, już go zniszczyli. Wiecie co, jak ja bym miał, nie wiem, chociaż tu może jakąś panterę, tu bym miał tego tygrysa i tu jeszcze jednego, to może bym coś działał, nie wiem, może bym miał jakieś pomysły na te bitwy. Ale tak to ja teraz mam najgorsze chyba... Teraz ja mam naprawdę chyba najgorsze możliwe... Najgorsze chyba możliwe czołgi. Gram czołgami z drugiego tieru, z czołgami z trzeciego, gram z isami, gram z tygrysami. O Boże, ja gram nawet już z czwartym tierem. No to nieźle. Gram, kurde, z czołgami, które mają podwójnie większy pancerz ode mnie, który... No wiecie, nie to te czołgi na... To lekki czołg na tierze trzecim albo czwartym ma taki sam pancerz jak na przykład KW rosyjski z tieru drugiego, więc wiecie, jak to jest ciężkie, nie? I wybaczcie, może na pierwsze 2-3 odcinki będę naprawdę lamił, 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 lamił i jeszcze raz powiem lamił, ale to już jest po prostu wina tego, że mam po prostu gówniane czołgi. I ja naprawdę, ja nie wiem, co jest lepiej. Żeby odblokować najpierw tego tygrysa i zająć się drugim czołgiem, też, czy żeby go brać i żeby się zająć drugim. Ja chyba, wiecie co? Ja sobie chyba zamienię załogę tego tygrysa, albo go po prostu wyjmę stąd i będę grał nadal na tamtym tierze, dopóki nie odblokuję tej pantery. I chyba tak zrobimy od następnego odcinka. O kurde, tygrys. No. Jak on to... Co? Co? Ale skąd on strzelał? Jak on to zrobił, przepraszam? To się byłem za wagonem. Jak on mnie trafił?
No kurde, ej. No dobra. Ja robię tak. Nie chcę żadnej kustomizacji, kurna. Zmienię, kurde, go na... Wiecie co? To nie ma... Wiecie co? Ja wezmę sobie tego. Za to. Za tego oto pana. Tak, jestem pewien. A tego, dobra, a tego tygrysa to ja se potem dowalę. Ja se najpierw odblokuję, widzowie, tą panterę, to jest taką przedpanterę, nie, to jest tam VK, czy tam WK, nie wiem, jak wy to czytacie. I dopiero wtedy wezmę tego tygrysa. Bo mi się wydaje, że taka walka na, no nie wiem, drugi tier versus trzeci i czwarty, to nie ma najmniejszego sensu. Więc rozumiecie mnie chyba. Ja po prostu wolę zrobić tak, niż abym walczył o na przykład takim Panzerkampfwagen VRH z, no na przykład załóżmy ISM 3 albo ISM 2. No to nie bym najmniejszej szans nie miał. No nie, o. No i to już są, widzowie, dla mnie normalne czołgi, a nie kurde jakieś pantery, tygrysy królewskie i tak dalej. No to nie ma sensu. Dobra, może tym razem mi się lepiej uda. I ja wam, widzowie, jeszcze chcę powiedzieć, że na tym kanale 1 grudnia rozpoczniemy taką zimową serię z Call of Duty 2. Kupię sobie Call of Duty 2 i będziemy sobie grali. Ja specjalnie zacznę od tych starszych Call of Duty, potem przejdziemy może do Call of Duty 4, Call of Duty World at War, potem skończymy może, nie wiem, na Call of Duty World War 2 chyba to się tak nazywało. No i tyle zresztą. No i tak będziemy po prostu grali, nie? Bo wydaje mi się, że zaczniemy sobie na pewno w grudniu, tak do świąt. Myślę, że sobie obrobimy Call of Duty 2. No potem, no to już się zobaczy. O, widzę, mamy tą przedpanterę, którą ja chciałem kupić. Dobra. Dobra, musimy, widzę, podjechać trochę naprzód. O, mamy niszczyciela. Niszczycielami tutaj na tych tierach to jest łatwo. No ale jeżeli on jest wycelowaną lufą w ciebie, no to tak średnio, bo jeden strzał jest po tobie, nie? Gdzie on jest? Skąd oni strzelają? Jest tu? Nie. On jest... A nie, to jest samochód, to jest jakaś wołga w ogóle. Dobra, on jest tam gdzieś. O, tu jest. O, i widzicie to? I to jest dopiero tier przystosowany do mnie, a nie... Jezu, ja już myślałem, że to tygrys. O kurde, straciłem celowanie. Ale jak ja się przestraszyłem naprawdę, że to tygrys jest. Dobra, F przytrzymaj, żeby naprawić to. O ja pierdzielę, ile czasu.
A co ja mam? Zniszczone, aha. Ale jak się wystraszyłem, naprawdę. Jezus Maria, a co to jest dokładnie? Bo to był jakiś Tauran. Turan. O, to jest włoski czołg. Dobra, to ja nie mam pytań. Włoskie czołgi są, kurde, pół niemieckie, pół amerykańskie tutaj. No, ładuj, naprawiaj to, naprawiaj to. Dobra. Dobra, będzie coś dobre. Będzie tutaj jakiś typek jeszcze? Jest tu jaki? Był tam, ale dobra, zabili go chyba, albo... Dobra. O, dobra. Czy tam nikogo nie ma? Bo tam... Nie, nie ma. Dobra, to... Dobra, nie zabije mnie raczej. Zaryzykuję i ja tędy przejadę, mimo tego, że jestem tutaj narażony na praktycznie 100% atak. O, jeszcze na jakieś gruzy wjechałem. O ty, o ty, o ty, Turan! Kurde, schował się. Nie, nie będę leciał samolotem, bo nie mam po co. Kurde, nie mam ostrzału artyleryjskiego, zmarnowałem go tylko. Dobra, ja wolę się tak schować, o. O, Sherman. Cyk. Kaput zniszczony. O kurde. No. No niszczyciel, nie? No to wiadomo. Dobra. Ja to w ogóle chyba tym czołgiem będę pierwszy raz jechał, ale nie. Ja sobie wolę pojechać Panzerkampfwagen VR, bo on jest mocniejszy. I wydaje mi się, że wyślemy im taką małą bombkę, ale to za chwilę. Tam widzę, mamy bratka w M55. I to chyba tej chińskiej wersji. Tak? No, w chińskiej wersji. A ten... Kurde, nie zdążyłem ósemki kliknąć. Misklik z mojej strony, nie trafiłem w 8 chyba, trafiłem. O, dobra, no to... Chociaż, no dobra, to chociaż tą siódemką polecę, ale kurde. O kurde, ale ja nie mam osób żadnych do pomocy. A ciepnij bombkę. O Jezu, ja jestem upieczony. Jestem... O właśnie... No właśnie o tym ja właśnie mówię. O kurde, no jestem bez skrzydła. Kurde. A ja umiem, ale to na czas... Kiedyś potrafiłem bez skrzydła grać, ale teraz nie potrafię. O nie. O nie, bo ja nurkuję! Nie! Ja pierdzielę. No trudno się mówi. Trzeba dalej jechać.
O, widzę, mamy... Kurde! O kurna, Sherman! Po mnie to jest. No nie. Załaduj to, ładuj to, kurna, bo jeżeli ten Sherman nie zauważy, to już jest po mnie. Pff, ale strzała dostał. O kurde, mamy tam, widzę tego flaka niemieckiego, no to mamy przesrane, mówiłem. Ten flak zawsze mnie musi dojechać. Nigdy nie udało mi się tego flaka zniszczyć, tylko zawsze on mnie niszczy. Mimo tego, że on ma chyba najsłabszy pancerz chyba z tych wszystkich możliwych czołgów. Dobra, jadę ten pancer Kampfwagen Dry. O Boże, jaki on jest mały w ogóle. O Boże, jaki on wolny jest, kurde, mogę wziąć tego drugiego. A jego strzał to nie jest jakiś dobry, ale dobra. Ja pierdzielę, jakie ja gówno wziąłem. Dobra, nie, to był błąd. To był błąd, żeby brać to. Dobra, się tu zatrzymam może. O, tak za budynkiem. Przy kampie. I ja cisnę na tego bombardiera. Okej, zrobiłem mu krytyczne. I zniszczyłem. Dobra. Bratek leci. A ja tutaj sobie może ciepnę kogoś. O, se ciepnę, bo mógł. O, tu jest jakiś bratek. Ja wiem, dobra, kamikadze! Dobra, to był błąd. Ale widzicie, o ile mi lepiej idzie. No na pierwszej bitwie, no to wiecie, nie? Walczyłem, kurde, jak Francja z Niemcami w 40 chyba roku, czy tam 41. A tutaj, no to widzicie mi o wiele lepiej już. Kurde, o, Panzerkampfwagen VRJ, czyli bliźniaczy do mnie. O, walłem go. Dobra, ale on pewno mnie teraz sprzątnie. Mając życie. O, zrobiłem mu krytykala. Hita dostał. Oj, zniszczyłem go! Ole strzała dostałem, o kurde. F, naprawię to. A i od tego flaka chyba znowu dostałem. Da się jeszcze coś naprawić? Nie da. Gdzie jest ten pan? Halo? Czy zostanę w... O Jezu. Dobra, jadę, lecę bombowcem. Tylko mam nadzieję, że nikt mnie nie sprzątnie, tak samo jak ja tamtego. I wygląda na to, że... No nie, nie będę sam.
Dobra. Lecimy. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze lubię sobie nisko zlecieć, tak nawet bardzo, bardzo nisko. I lubię po prostu zrzucić bombkę. O, zrzucimy na punkt A po prostu. O nie. Dobra. Lecą. 4 bomby. Ja zginę, wiem, ale... Dobra, ale bomby lecą. Zostało, ale nic z tego. Ach, te bomby to nic nie zrobiły za bardzo. Głupio trochę zrobiłem, że je wywaliłem. Tak na hamam. To jest VR, to jest Panzerkampfwagen Dry. Widzę. Ej, co jest? A co ja naprawiam? O. Pokazywało mi, że coś naprawiam. A bo ja mam KMA zniszczonego, dobra. Dobra, dostał hita. On pewno mnie za chwilę sprzątnie, znając życie. Tam jest pan z Chin, widzę. M55 i nawet dostał. Kogoś zniszczyłem? Nie wiem, nie zdążyłem przeczytać, czy to tylko był hit, czy ten, czy target destroyed. Dobra. Fuck! Nie trafiliśmy się. Dobra, ja muszę jechać ten A odbić, bo my przegrywamy już. Nie wiem, czy ja w ogóle zdążę na czas. No mnie na pewno sprzątnie tutaj, ale... Moimi umiejętnościami to jest zawsze tak. Dobra, może mu w lufę trafię to. O kurna, dobra, ja straciłem ten celowania. On mi gówno zrobi, jak będę na wysokości. No szybko, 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 szybko. Dobra. Kurna, bitwa jak pod Kurskiem. No, ale trudno. Zabił mnie. No ale widzowie, na pewno runda ta była lepsza niż ta pierwsza. No zdecydowanie, w pierwszej to ja miałem ile? 300 punktów, a tutaj mam ile? Chyba 2000 ponad, nie? No. Więc, no widzicie, no różnica po prostu tych tierów nie przegania. No, jeszcze przegraliśmy, ale już to trudno. Ja nigdy nie jestem przekonany w to, że te zwycięstwa i przegrane coś dają. Dla mnie najważniejsze jest to, abym ja się tu dobrze bawił i dobrze zdobywał punkty. Taka jest moja teoria.
Ja wiem, że mógłbym tego tygrysa teraz odblokowywać, ale on kosztuje 440 tysięcy tych żarówek, <laughs> a ten kosztuje 21, to ponad połowę mniej. No jeszcze połowę mniej mi zostało niż tutaj. A ile ta pantera? 33. A bym sobie w sumie testa zrobił. O, nie wiem, wiecie co, napiszcie mi w komentarzach, czy ten Tiger i ten się czymś różnią, bo ja nie wiem. Oni chyba się tylko pancerzem różnią. Wiecie co, zrobimy sobie testa drive'a jeszcze przed ostatnią rundką. Ja nie wiem w ogóle, na ciulu oni dają tutaj te pociski, jakie te pociski nic nie dadzą, bo ja nigdy w ten cienki pancerz nie mogę trafić, więc o, robimy tak, tak. I testujemy ten czołg. Testujemy tygryska. Dobra, testujemy. I tu. No, strzał tutaj, no to tak jak zwykle, chociaż sobie nie wiem, czy tutaj się coś zmieniło. A i chyba 1 KM się trochę zmienił, bo 1 KM jest na górze, ale czy tak wizualnie? Nie widzę różnicy. No tutaj to było pewne, chociaż w sumie nie wiem, czy on... Nie wiem, widzowie, napiszcie mi w komentarzach, czy mam odblokowywać Panterę, czy Tygrysa. No mówiłem, sorry za dźwięki w tle, ale mam remont. Dobra, a puszczę se dymnego, a co mi tam zasłonię się. No, nie, chyba bardziej się Panterę opłaca. To będę miał przynajmniej jeden ciężki, dwa średnie. A więc dobra, szybciutko jeszcze jedną rundkę robimy i kończymy odcinek, bo ja nie chcę wam przedłużać. A nie, czekajcie, czekajcie, bo ja mam dopalacz jeszcze, kurde. No. Tu sobie z dopalaczem zagramy. I dobra, ostatnia rundka, widzowie. Odcinek ten taki pierwszy będzie troszkę krótszy, a szczególnie z War Thunder będą długie. I mało kto pewno będzie chciał je oglądać, bo z Minecrafta wydaje mi się, że z tego oldschoolowego będzie więcej wyświetleń. Ale no dobra. Jedziemy szybko, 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 no szybko. Dobra, Panzerkampfwagen VRH. Najpierw nim pojedziemy sobie. No szybko, no kurde, bo już tracę cierpliwość. O, jeszcze mamy Day, Load Cloud, Cowl, Bad Weather. Mamy złą pogodę, mamy chmury, no ja nie lubię tego. Ja nie lubię, jak jest tak ciemno tutaj i wiem, że to nie robi żadnej różnicy, ale mnie to drażni trochę. I jeszcze raz was widzę, przepraszam bardzo za te dźwięki w tle. Jeszcze... I pierwszy czołg, na którego wyjeżdżam praktycznie na sam ryj, to jest niszczyciel czołgów. I dobra, a jest, widzę tam, a kiedyś było w ogóle tam, a za tym Reichstag. O, to jest Reichstag! O kurde, to ja nie pamiętam tych gier, ale kurde, ja nie wiedziałem, że zapomniałem, że to jest Reichstag. Bardzo fajny akcent drugowojenny.
Bym w niego strzelił, ale on kurna jest ruchomy. Może? Nie, za szybki jest. Tak to mnie tym bardziej ktoś trafi, jak jestem tak osłonięty. Tak to ja się mogę... Już nie powiem gdzie osłaniać, w dupie co najwyżej. O, tutaj widzę nie... Turan osłonił, więc dobra, dzięki mordo. Tam jest KW. O kurde, ale go zniszczyłem! Z takiej odległości, no! Nieźle. O, BT7, BT7. Dobra, BT7 to my zniszczymy na strzała. No nie, na strzała, bo nie trafiłem go ten. O kurde, bo tam jest ten! Sherman! On mnie atakuje, dobra, BT7, chodź tu. Kurde, hita dostał tylko. Tylko ładuj, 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 bo może hita zdążę. A nie, dobra. Dobra, już za późno. Damy mu tutaj ostrzał. I od kogoś cały czas dostaję, ja nie wiem od kogo nawet. Od niego? To się nie jest ukryty. Kurde. Ech, za wcześnie. O ciul! Dobra, dostał o, dobra, dostał criticala, to git. Kurde. Ciężko. Dobra. Kurde, mogłem mu ładownik zepsuć, a szkoda. Dobra, szybka naprawa. Nie, czy mogę się... Nie, nie będę wyleczać. Na później sobie to zostawię. A od chyba tamten KW mnie strzelał, wiecie, ale nie wiem, nie pamiętam, bo mi go na mapie chyba nie pokazywał. Nie, samolotem nie będę jeszcze leciał, bo i tak nie planuję nawet nalotu. O, dobra, poszedł. Poszedł bratek do piachu. Dobra. No chodź tu, bratku! Chodź tu. Chodź tu, świnio jedna! Serce moje, nie ma takich, jakich troje. Co ja w ogóle robię? Dobra, lecimy. W sumie będę wysoko leciał, bo jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że... No, mówiłem o tym właśnie. Oni teraz będą mnie... No, mówiłem, że będą mnie... O. Ja nie wiem, czy on go zabił, czy co? Dobra. Trzeba wyczuć dobry moment, tak jak tutaj. Tu. Jeszcze jedną bombkę. Mogę to tam. Dobra. Bomba mi przenikła. Dobra, a jeszcze jedną mogę.
O, dostał hita. O, zniszczyłem. Trzech typów zniszczyłem! O kurna! No niezły jest ten niszczyciel. Co to jest za niszczyciel? Niemiecki, nie? No. O, jeszcze asystę. O kurde, ale dostali. Dostali po kluce ćwoki. Jak to się mówi. Jeszcze asysta! Tam był jakiś typ, ale go już zabili, ale na wszelki wypadek i tak bombkę dam. Dobra, oni mnie tu już zniszczyli na pewno, ale... No. Ale taki wpierdziel wszyscy tu dostali. No, to jest jedna z moich ulubionych map, tak by the way. No jest bardzo otwarta. Ale tak pokluce ćwoki dostały. Ja zniszczyłem 5 czołgów, 4 asysty mam, 2000 punktów i to większość jeszcze samolotem. No jeszcze kolejnego M24 zniszczyłem, no nie wierzę w to. O! O kurde, dobra. Ładownię mu zniszczyłem. Kurde. A bo mu silnik poszedł. Dobra, ładnie. O, jeszcze mu tam poszło. O, jeszcze asysta. Ja pierdzielę, ale to będzie runda. Tak średnio. A dobra. Killem? Czy ja tutaj mogę kogoś na przykład killem? Tam mogę kogoś killem. Kurde, za wcześnie, za późno. Jeszcze mogę kogoś killem? Tam widzę się, bratek prosi. No to wyjedź. Wyjedź. Wyjedź za osłony. Dobra, chowamy. Ja pierdzielę, taki odruch. Dobra, chowam się. I dobra, i lecimy. Tu widzę, jakiś bratek leci. Więc go sobie rozdupimy. Kurde, ale duży to jest ten Berlin tutaj. Tak swoją drogą. Dobrze się twórcy gry się tu postarali. Dobra, on tam... Wiecie co, ja po prostu wlecę tutaj w kogoś. Może. Kamikadze zrobię. Widzę cię, ty szmaro nieczysto. Dobra, koniec. Mamy to. Potężna batalia. Jestem pierwszy, chyba pierwszy raz mi się zdarzyło, abym był pierwszy. 2000 punktów dostaliśmy, to jest ogromna liczba. Patrzcie, ile odznaczeń. O, jeszcze dostałem ten. Jakieś trofeum. Kurde, już myślałem, że... O, ale... O, nieźle ty, 10 koła. No to zawsze coś. No, 18 tysięcy jeszcze mamy tylko. No, widzowie. A więc tak. Niezła bitwa była. Dziękuję wam bardzo. I życzę wam miłego dnia. Miłego wieczoru, czy tam zależy, kiedy to oglądacie. No więc cześć!